Szok zwycięzca The Voice Kids 2024 rok wyjawiony, nie uwierzysz, kto to. Oto rewelacyjne wieści z finału siódmej edycji The Voice Kids. Kto okazał się godny tytułu, który wcześniej zdobyli tacy utalentowani artyści jak Roksana Węgiel, Sara Egwu James i Marcin Maciejczak. W emocjonującym finałowym występie swoje umiejętności zaprezentowali Milena Gajek, Nikodem Pajączek, Wiktoria Szeflińska, Marysia Stefanowska, Mateusz Pierożek, Ola Antaniak, Helenka Zaciewska, Marta Porys-Zalewska oraz Michelle Siwak. Po wielu wzruszających występach Nikodem, Ola i Michelle przeszli do finału, ale kto ostatecznie podbił serca widzów i zgarnął główną nagrodę? W duchu pełnej pasji i współpracy uczestnicy zaśpiewali duety ze swoimi mentorami. Nikodem wykonał Nie mamy nic do stracenia z Thompsonem i Baronem, Cleo i Ola zachwyciły interpretacją utworu Amy Winehouse, a Michelle i Natasza porwali publiczność wykonaniem Runnin' Beyoncé. Dodatkowo Dawid Kwiatkowski wystąpił na scenie, a potem nadszedł czas na ostatnie występy finalistów. Nikodem zaśpiewał Everything I Do, Ola wybrała Crazy od Barkleya, a Michelle pokazała swoją siłę w Litania Edyty Górniak. A potem nadszedł moment, na który wszyscy czekali, ogłoszenie wyników. Po sumowaniu głosów widzów, triumfatorką programu okazała się Michelle Siwak. Jednak poza radosnymi wiadomościami pojawiły się też spekulacje. Czy to ostatni raz zobaczymy Idę Nowakowską i Tomasza Kammela jako gospodarzy The Voice Kids? Choć przez cały sezon pełnili rolę prowadzących, ich przyszłość w programie wydaje się niepewna. Podczas ostatniego odcinka, choć zapowiadali kolejne edycje, nie zdradzili nic na temat własnego ewentualnego powrotu. Oznacza to, że może to być koniec ich przygody z programem? Wiele osób z niecierpliwością czekało na informacje od Idy Nowakowskiej i Tomasza Kammela podczas ostatniego odcinka. Choć prezenterka gorączkowo zapraszała fanów na finał programu, to po nim miała opuścić Polskę. Czyżby więc to był koniec ich współpracy z The Voice Kids? Choć nie zostawiła wyraźnych wskazówek co do swojej przyszłości, fani programu zacierali ręce na myśl o ewentualnym powrocie duetu prowadzących.